Hej! Na pewno pamiętacie, bo już wiele razy mówiłam Wam, że znowu chciałabym wybielić e, swoje zęby, ale metodą w domu, taką metodą, która w końcu pomoże mi uzyskać e, podobny do złudzenia efekt, jaki możemy mieć w gabinecie stomatologicznym, ale chciałabym to zrobić w domu, bez wychodzenia gdziekolwiek. Wcześniej testowałam już wiele różnych produktów do wybielania. Były one średnie, były dobre, były mniej dobre, były bardziej średnie, złe również się zdarzały. Dzisiaj przychodzę do Was, żeby przedstawić Wam produkt, który tak jak żaden wcześniej, jako jedyny do złudzenia przypomina wybielanie w gabinecie stomatologicznym. Na pomoc przyszły mi tutaj produkty z firmy Whitify. <laughs> Chyba już wiecie, o co chodzi. Po otwarciu tego opakowania mamy tutaj żele do wybielania w strzykawkach, dokładnie w identycznych strzykawkach, w jakich są żele do wybielania w gabinecie stomatologicznym. Mamy płytkę silikonową, ja Wam to pokażę na zbliżeniu oczywiście wszystko, żebyście mogli to zobaczyć. I mamy coś, co jest jedynym najważniejszym elementem w gabinecie stomatologicznym do wybielania zębów, tak jak lampa. Lampa ultrafiolet. Zdajcie mi, pokażcie mi produkty, które e, tak świetnie spełniłyby tutaj e, oczekiwania wielu z Was e, i oczywiście moje głównie. No właśnie, i w tym sęk, że nie ma. Dlatego e, uważam, że Whitify nie dość, że ma mega ekskluzywne opakowanie, które naprawdę prezentuje się świetnie i wygląda to w ogóle bardzo profesjonalnie. Po otwarciu tutaj e, widzimy wszystko ładnie poukładane w, na swoim miejscu, nie ma takiego rozgardiaszu, tak jak w innych produktach to się dzieje. Dostajemy oczywiście w zestawie również próbnik, możemy sobie sprawdzić, jaki kolor zęba mamy aktualnie. E, to jest fajne, to jest raczej taki e, gadżet, ponieważ najważniejsze jest to, co zobaczymy w lustrze. Nie ma chyba lepszej nagrody po wybielaniu zębów, po zużyciu tych produktów, po mm, przeczekaniu tego czasu, jak <laughs> nagroda w postaci białych, ładnych zębów. Oczywiście macie też e, ulotkę dołączoną tutaj do e, tego zestawu. Po kolei, jak wykonać zabieg. To jest dość proste, może nie będę tego tutaj na wizji pokazywała, ponieważ robimy dzisiaj filmik z serii tych czystych, kiedy tutaj siedzę i do Was mówię, ale Wam powiem. Więc na sam początek używamy magicznego produktu, który również jest w zestawie, jest to pasta z węglem aktywnym. Myjemy zęby, płuczemy oczywiście klasycznie, wiadomo jak zawsze. Szykujemy sobie lampę, szykujemy sobie płytkę. Na płytkę nakładamy niewielką ilość tego żelu do wybielania. To jest oczywiste, że niewielką ilość, ponieważ jak damy zbyt dużo, to możemy sobie podrażnić dziąsła, a tego wiadomo, no nikt by nie chciał, także niewielką ilość żelu, taką em, jaka będzie dostosowana do Waszej wielkości zębów, żeby pokryła po prostu same zęby, ale żeby nie nachodziła na dziąsła. Tego tutaj nie ma, ale ja Wam to mówię od siebie. No i oczywiście wkładamy sobie tę silikonową płytkę z tym żelem, naświetlamy to wszystko lampą, czekamy przez <clears throat> piętnaście minut, płuczemy, myjemy zęby i gotowe. No i oczywiście powtarzamy zabieg, zabieg kilkukrotnie, w zależności od tego, jakiego efektu się spodziewamy i jaki efekt chcielibyśmy uzyskać. I na sam koniec mam oczywiście dla Was niespodziankę w postaci kodu rabatowego happy dziesięć. Tutaj Wam zapiszę. Wszystko będzie też oczywiście pod filmem opisane, będzie kod, będzie link do strony, gdzie możecie sobie zakupić ten zestaw. Spróbujcie, testujcie, ja Wam go serdecznie polecam. Jeżeli chcecie, tak jak ja, albo może tak jak ja już wielokrotnie próbowaliście różnego typu produktów do wybielania zębów, to spróbujcie sobie ten, a na pewno, a na pewno się po prostu nie zawiedziecie, będziecie zadowoleni. Także trzymajcie się, cześć, pa pa!